Ja nie wiem, czy bym się zgłosił na takie dyktando. Trochę bym się bał, zwłaszcza że gdybym musiał podpisać. Jako językoznawca pewnie bym mógł później cięgi oberwać.
Po raz trzeci mam zaszczyt otwierać tą imprezę z tradycjami. Chyba największe dyktando w granicach miasta stołecznego Warszawy. Spotykamy się po raz ósmy. 265 osób zgłosiło się, dwadzieścia kilka spoza Warszawy, nawet z takich odległych miast jak Zabrze, Skarżysko-Kamienna, Radom, więc jest to przedsięwzięcie o skali już może nie międzynarodowej jeszcze, ale na pewno ogólnopolskiej. Z Warszawy przede wszystkim reprezentowany Ursynów, ponad 160 uczestników. Najmłodsi uczestnicy mają 9 lat, najstarszy uczestnik ponad 70, więc impreza, przedsięwzięcie wielopokoleniowe. Od ubiegłego roku nazywamy Dyktando Ursynowskie dyktandem imienia Andrzeja Ibisa-Wróblewskiego, wybitnego językoznawcę.
Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować całemu Ursynowowi. O ile wiem, jest to jedyna w tej chwili dzielnica, w której tego rodzaju przedsięwzięcie ma miejsce i myślę, że te tradycje będą kontynuowane, że ta dzielnica, która kiedyś już uchodziła za taką dzielnicę inteligencji, dzielnicę z ambicjami. Mówię o tym z pewnym wzruszeniem, bo sam mieszkałem tutaj przez wiele lat, zanim wyniosłem się z Ursynowa pod Warszawę i w ogóle z Warszawy, ale gdybym się nie wyprowadził z Warszawy, to pewnie bym tutaj został.
Dyktando daje możliwość sprawdzenia swoich umiejętności językowych, jest także zachętą do tego, żeby posługiwać się na co dzień piękną polszczyzną i to zachętą zarówno dla tych starszych mieszkańców Ursynowa, jak i od 2 lat dla najmłodszych, bowiem mamy także dwie kategorie młodzieżowe.
Jak tutaj mówiło jury, miałem bardzo mało błędów, w sumie żadnego ortograficznego i chyba dwa interpunkcyjne. Aż tak dobrze to się naprawdę nie spodziewałem w najśmielszych snach, śpiąc w nocy, a w zasadzie niewiele śpiąc, bo jakoś tak mnie tutaj się udzieliła taka nerwowa atmosfera, więc no, ale aż tak dobrze się nie spodziewałem, że tak to wszystko pójdzie.
No, czuję wielką dumę oczywiście, wielką radość, no i zaskoczenie, szczerze mówiąc. Wiedziałam, że Gabrysia jest zdolną dziewczynką, Która wykazuje duże kompetencje językowe, poparte już wcześniejszymi sukcesami w różnych konkursach ortograficznych.
Wydaje mi się, że to jest tak fajna inicjatywa, że powinna być naprawdę rozpropagowana na całą Warszawę. Tak jak tutaj mówił pan profesor, że burmistrz tak naprawdę, burmistrz Ursynowa robi tutaj promocję całej Warszawie, ponieważ zaczynają zjeżdżać ludzie z całej Polski.